To uczucie, kiedy właśnie kończysz montować film z FNAFa Kim jest Ballora, a zauważasz, że Scott wypuścił nowy teaser na scottgames kropka com. Ale nie, przed nie przedłużając, ja jestem Wastom, a w dzisiejszym odcinku powiem wam dość ciekawą teorię, którą już wywnioskowałem po tym teaserze. Zapraszam. Także, na tym odcinku dużo nie będzie się działo, nie będę pokazywać wam jakichś fragmentów gameplaya, bo jeszcze nowego FNAFa nie ma. Po prostu będę wam cały czas pokazywać ten teaser. Ale, wiecie co? Jak tylko zobaczyłem ten teaser, to już od razu mi się narodziła w głowie teoria. Naprawdę. Security Breach, naruszenie bezpieczeństwa. Cóż, według mnie, przynajmniej, według mnie, ta, ta nazwa odnosi się do tego więzienia, którego ma, jesteśmy świadkami w U C N. Wiemy, że William Afton, czyli morderca, został uwięziony w U C, w biurze z U C N-a, czyli z Ultimate Custom Nighta, gdzie cały czas przeżywa swój koszmar, gdzie jest atakowany przez animatroniki. I to jest według mnie jakby podstawą najnowszej części FNAFa. Naruszenie bezpieczeństwa? Prawdopodobnie morderca mógł się wydostać z więzienia. Jak to zrobił? Cóż, pamiętajmy, że jego ciało cały czas było nafaszerowane remnantem. Remnant może przestać, podcza-, może przestać działać podczas wysokich temperatur, ale nie musi. To więc morderca, znając naturę duszy, mógł się wydostać. Równie dobrze Security Breach, naruszenie bezpieczeństwa, odnosi się do tego, jakby FNAF będzie robiony od nowa. W sensie pojawi się nowy morderca, który właśnie naruszy ten spokój, który przez tyle lat panował, i pojawi się w nowej pizzerii, gdzie będzie mordował dzieci, a te będą opętywać animatroniki, będą żądne zemsty. Wiem, że ten filmik będzie trochę krótki, ma za-, będzie mieć zaledwie dwie minuty, no jak trochę jeszcze powiem na końcu, ale cóż, chodziło o to, żeby po pierwsze wyprzedzić innych youtuberów, po drugie przedstawiłem wam już moją teorię dotyczącą najnowszego FNAFa na podstawie jednego teasera. Pozostałe witam tu jeszcze raz was tą, y, poprzedni, druga część nagrania jakby się nie nagrała, nie wiem czemu. Chciałem jeszcze tylko dopowiedzieć, że po pierwsze przedstawiłem wam już całą teorię i nie ma już więcej sugestii dotyczących tego teasera. Musimy tylko czekać na nowego FNAFa lub na kolejnego teasera. Ja się z wami żegnam, ja byłem Wastom, zostawcie suba, zobaczymy, czy wbijemy sto subów do dwudziestego szóstego czerwca, bardzo mi na tym zależy i cześć.